Strzelam bramki jak Ronaldo w polu, triki jak Ronaldinho. Każdy ruch w roli, każdy opening paczki błyszczy jak złoto. Suby lecą w górę, tu każdy chce to. Kulturka leci, gaming i sport w akcji. Energia w tle, zawsze pełna reakcja. Ekipa w komentarzach, każdy tu zna mnie. Adam World w akcji, w sobotę wchodźcie na mój kanał. Adam World, wbijaj tu w sobotę. Gry, piłka, unboxing, zawsze masz radość. Opening błyszczy, każdy moment w grze. To jest mój kanał, wiesz, kto tu rządzi, sprawdź mnie. Klikasz suba, wiesz, że nie żałujesz. Piłka w grze, paczka w rękach lśni. Każdy, kto tu wchodzi, wie, że tu nie śpi. Ronaldo w akcji, triki jak Ronaldinho. Ja wbijam w gameplay, każdy to zna. Unboxing, opening, wszystko w moim stylu. Adam World, pamiętaj imię, tu jest mój poziom filmiku. Adam World, wbijaj tu w sobotę. Gry, piłka, unboxing, zawsze masz radość. Opening błyszczy, każdy moment w grze. To jest mój kanał, wiesz, kto tu rządzi, sprawdź mnie.